Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na przepis, który możecie wykorzystać na śniadanie lub jako danie do pracy. Idealne do podania na ciepło lub na zimno. Zrobimy puszysty suflet brokułowo-serowy. Do jego przygotowania potrzebujemy około 100 g brokuła, który gotujemy do miękkości. Można użyć mrożonego lub świeżego. W tym czasie 4 jajka rozdzielamy na białka i żółtka. Białka z odrobiną soli ubijamy na puszystą pianę, co zajmie kilka minut. Lekko przestudzone brokuły przekładamy do większego naczynia i dodajemy żółtka. Za pomocą widelca mieszamy masę, rozdrabiając w międzyczasie brokuły. Można także użyć blendera, jeśli nie chcecie mieć większych kawałków brokuła w upieczonym suflecie. Do masy następnie dodajemy przyprawy pieprz oraz sól. Kolejno tarty żółty ser, może to być cheddar lub łagodniejszy w smaku, np. Gouda czy Emmentaler, oraz trochę słodkiej śmietanki. Całość mieszamy i partiami dodajemy ubitą wcześniej pianę z białek. Mieszamy delikatnie. Gdy nasza masa jest już gotowa, foremki do zapiekania smarujemy tłuszczem, a następnie wypełniamy masą tak do 3/4 wysokości. Można użyć kilku mniejszych lub jednej większej. Pieczymy je w 180 stopniach Celsjusza, opcja grzania góra-dół przez około 25-30 minut. Jeśli wybierzecie jedną większą formę, wtedy wydłużamy czas pieczenia do około 40 minut. Po upieczeniu suflet jest już gotowy do jedzenia. Świetnie smakuje podany jeszcze na ciepło, jak również gdy ostygnie. Listę składników do jego przygotowania znajdziecie w opisie pod tym filmem. Zamiast brokuła można tutaj użyć np. kalafiora czy podsmażonego i lekko rozdrobnionego szpinaku. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do polubienia filmu oraz komentowania.